Witamy Państwa w kolejnym odcinku naszego cyklu Pasieka przy domu.
Co widać zresztą,
Co widać? Jak widać, nasz dzień zdjęciowy kończy się niespecjalnie, bo zastała nas ulewa, ale nie mogliśmy sobie odpuścić nagrania jeszcze jednego filmu.
chcieliśmy odpowiedzieć na pytania internautów, którzy zasypali nas gradem pytań.
Dokładnie. Dokładnie, nasze, dlatego schowaliśmy się pod jabłonkę. Troszkę się na nas leje, ale damy radę. Chcieliśmy, żeby Wojtek odpowiedział na przesłane przez Państwa pytania. Kilka ich było dotyczących trzech poprzednich wyemitowanych przez nas filmów. Największe emocje, największe kontrowersje wzbudził e, temat walki z warrozą, tak? E, pozwolę sobie zacytować jedno z pytań internautów, chociaż było kilka podobnych o, podobnym, e, o podobnej treści, natomiast pozwolę sobie zacytować jedno. Wojtku, brakuje konkretów. Jaka mieszanina kwasów, w jakich stężeniach, jak długo stosowana? Treściwe pytanie. Wojtku, opowiedz nam więcej na temat zwalczania yy, warrozy kwasami.
Ja w swojej mini pasiece wykorzystuję produkt firmowy, który jest mieszaniną kwasu mrówkowego i kwasu szczawiowego. Jest to lek zarejestrowany w Unii Europejskiej, konkretnie w Austrii. W Polsce sprzedawany jest na szczęście nie poprzez lecznice weterynaryjne, ale można go kupić w normalnych, bezreceptowo, w normalnych sklepach pszczelarskich.
Mhm. Bez recepty.
Jest on co prawda bardzo drogi, ale z mojej praktyki wynika, że bardzo, bardzo efektywny, bardzo skuteczny. W związku z tym no nie będę tutaj rozwijał wątku, ile którego kwasu mam dolewać, ponieważ ja idę, kupuję lek i go stosuję wedle zaleceń.
Wedle zaleceń producenta.
A zalecenia są bardzo jasne, bardzo czytelne. Preparat czy mieszaninę tych kwasów stosuje się w ilości od dwudziestu do czterdziestu mililitrów na rodzinę, w zależności od jej siły. Zabieg powtarza się e, zwykle dwukrotnie. Jeżeli e, okazuje się, że osyp jest duży, tam w, w ulotce dołączonej do, e, do, tego, do tych kwasów jest napisane, jakie są wartości graniczne, to należy wykonać to po raz trzeci. Lek Ten, no bo tak to należy nazwać, jest bezkarencyjny, czyli można go stosować również w okresie miodobrania, chociaż producent nie zaleca tego robić. Natomiast, co interesujące, można go stosować w okresie wiosennym, czyli przed pożytkami. Można go stosować właśnie teraz, w okresie późnego lata, początku jesieni. Mamy już początek jesieni, bo dzisiaj obserwowaliśmy, jak pszczoły wyganiały trutnie z uli, czyli w rodzinach to już jest jesień.
Mhm. Tak. Idzie jesień.
Już jest jesień, <laughs> mimo że to są pierwsze dni sierpnia dopiero, ale to jest bardzo u mnie specyficzna właśnie sytuacja. No i można również stosować to w tym klasycznym terminie jesiennym.
Mhm.
Także jest to mm, okno stosowania, okres stosowania jest bardzo, bardzo długi.
Dobrze. Kolejne pytanie internauty. Troszkę nawiązując jeszcze do tego tematu warrozy, troszkę na ten temat powiedziałeś, ale omówimy to pytanie. Internauta zapytał, czy można spożywać miód po zastosowaniu kwasów organicznych, czy stosuje Pan mieszaninę kwasów organicznych podczas sezonu?
To zacznę od końca. Tak, stosuję podczas sezonu pszczelarskiego mieszaninę kwasów, tak jak powiedziałem, kwasu mrówkowego i szczawiowego. E, szczególnie e, stosuję w, w, w zasadzie w dwóch terminach. Wiosennym, po to, żeby nie rozwijała mi się intensywnie warroza przed pożytkiem i powtórnie właśnie po zebraniu miodu z lipy, kiedy ja już kończę sezon pszczelarski.
Mhm.
Także dwukrotnie w sumie to będą powiedzmy trzy cztery zabiegi łącznie.
Mhm.
Dwa na wiosnę powiedzmy i dwa po zebraniu miodu.
Mhm.
Czy miód, czy, czy kwasy przedostają się do miodu, tak? Czy taki miód można spożywać?
Tak.
No więc, ponieważ jest to lek weterynaryjny, on przeszedł wszelkie badania e, odnośnie możliwości spożycia i jeżeli ten środek został dopuszczony w oficjalnym zezwoleniem w Unii Europejskiej, to znaczy, że nie ma pozostałości kwasów organicznych w miodzie, bądź są one tak nikłe, że nie zmieniają wartości samego miodu i nie mają negatywnego wpływu ani na pszczoły, jeżeli byśmy robili sytę, czy też dla nas jako produktu spożywczego.
Mhm. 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 Odchodząc, Wojtku, już od tematu warrozy, jedno pytanie przesłane nam przez internautów dotyczy też yy, podkarmiania pobudzającego. Internauta napisał nam: czemu karmienie pobudzające syropem jeden do jednego, a nie gęstszym?
Najgęstszym syropem to jest syrop dwa do jednego, prawda?
Mhm.
Czyli na dwa kilogramy cukru dajemy litr wody. Jest to dla pszczół em, surowiec do przerobu, do przerobu bardzo, bardzo trudny, ze względu właśnie na koncentrację sacharozy w roztworze.
Mhm.
Jest bardzo silne wysycenie.
Jest tak silne, że aby sporządzić taki roztwór, trzeba ciecz doprowadzić nieomal do temperatury wrzenia. Ona musi mieć dziewięćdziesiąt parę stopni, żeby ten cukier w ogóle się rozpuścił.
Mhm.
Jest to bardzo duże obciążenie dla organizmu pszczół. Jeżeli tylko można uniknąć podkarmiania tak gęstym roztworem, to nie należy tego robić.
Mhm.
Także ja traktuję mm, właściwie tego typu roztwór jako ostateczność stosowaną w bardzo szczególnych sytuacjach, wyjątkowych. Normalne jesienne podkarmianie to jest podkarmianie syropem rzeczywiście trzy, trzy do dwóch.
trzy do dwóch.
To już jest rzadszy roztwór, łatwiejszy do,
Przygotowania.
do przekształcenia z sacharozy na cukry proste, bo tam cała rzecz polega na tym, że pszczoły muszą pobrać sacharozę, wykorzystują swoje gruczoły gardzielowe do rozbicia dwucukru na dwie cząsteczki cukrów prostych.
Mhm. Mhm. Cukry proste.
Jeżeli robimy roztwór jeden do jednego, to po pierwsze można nawet w letniej wodzie rozpuścić cukier, bo to jest bardzo niskie stężenie.
Mhm.
Po wtóre, przy takim stężeniu obciążenie organizmu pszczelego jest najmniejsze. Poza tym, jeżeli ja podaję teraz tak rzadki roztwór, dostarczam czy wprowadzam do ula dużą ilość wody, a woda jest bardzo potrzebna do wychowu czerwiu.
Mhm. Czerwi.
Najłatwiej się o tym przekonać wiosną, kiedy wody brakuje. Zwróćcie Państwo uwagę, że zimową porą <clears throat> poszyty pokarm pszczeli najpierw przez pszczoły jest odsklepiany, pozostawiany hmm, powiedzmy na okres kilku dni, żeby pokarm w komórkach nasiąkł wodą właśnie, parą wodną.
Mhm.
I dopiero wówczas pszczoły zaczynają go pobierać. Także no, ze względów takich fizjologicznych, no i, i, i właśnie gospodarki pasiecznej, bardzo dobrym rozwiązaniem jest stosowanie w tym okresie e, roztworu jeden do jednego. To jest optymalne rozwiązanie. Sierpień, duże upały, jeden do jednego. To jest również wielka chłodnica, bo rozrzucony na dużą ilość komórek ten, ten, ten roztwór, no to, to, to również jest wykorzystywane przez rodziny do obniżania temperatury.
Tak.
No dobrze, myślę, że wyczerpałeś temat. Wyczerpaliśmy też y, Państwa pytania. Bardzo dziękujemy za przesyłanie tych pytań. Bardzo dziękujemy za dużą oglądalność. Bardzo chętnie Państwo oglądacie nasze odcinki. Pozostaje nam zaprosić do, do dyskusji, do oglądania kolejnych odcinków.
Dyskusji dalej. Za...
Już wkrótce następny odcinek, który będzie dotyczył y, kolejnych prac pasiecznych w sezonie. A my, Wojtku, chowamy się przed deszczem.
Chowamy się przed deszczem, bo już nas troszkę po, porosiło.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.